Puścili baboja na spacer, świnka. Normalnie świnka o tam mieszka pod tym stołem. Co ryby przyrządzają, przywieźli ryby na targ rybacy, a my tu z Gabrysiem oglądamy baboja. To świnka Pepa.
Baboy.
Gabryś, baboj. Peppa Pig. To świnka Pepa. Tata sobie piłkę schowa. No. Baboj. Chodź, to tam baboj. Tagalog. Pig. Chodźmy, bo tutaj taki rynsztok. Chodź, o tu. A o tam rybki mają. Na bazarze. Chodź, Gabryś, rybki. A to rybki mają. No patrz, dotknij rybki. Patrz, jaka rybka. O cacy, cacy, o cacy. Jakie ryby duże. No.